Cześć, siemano. Dzisiaj wam nagram krótki odcinek z królików. Pamiętacie tą samiczkę, te młode, bo ostatnio nagrywałam. Jest tutaj 7 młodych ma, samiczka. Tyle chyba co urodziła, tyle ma. Nie, chyba miała 8, jednego zmarnowałam. Na 7 sztuk jest 5 samczyków i 2 samiczki. Jedna samiczka taka madagaskarowa, do tatusia podobna, a druga tutaj jest ta chyba, albo ta druga. Łaciata właśnie samiczka. Bo przed chwilą sprawdzałam płeć u nich, bo za miesiąc pójdą na sprzedaż. I sorry, bo grzmi u mnie za te takie walenia, ale no burza jest, ale nie pada, gorąco, taka paruwa jest. Dlatego te króliki takie rozwalone. Tutaj maluszki, 3 sztuki. Mamusia. Ja nie wiem, co ona zrobiła. Miała 12 sztuk. 2 zmarnowała, a reszta nie wiem, że tylko z 12 zostały 3. Nie wiem, co ona zrobiła. Chyba je zjadła, no bo babcia nie wyrzucała, ja też nie, nikt. Musiała chyba je zjeść. No i dobra. Będę kończyć. Na razie. Do następnego. Cześć.